Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu Mazowsze dla równomiernego rozwoju podpisano kolejne umowy. Sieć ekodoradców w województwie. Nowy sprzęt dla mazowieckich policjantów. Trwa podpisywanie umów w ramach programu Mazowsze dla równomiernego rozwoju. Pomoc trafiła do kolejnych powiatów.
Mazowsze dla równomiernego rozwoju to jeden z najważniejszych programów wsparcia realizowanych przez samorząd województwa. Tym razem pieniądze pomogą w realizacji inwestycji w regionach warszawskim, radomskim, płockim i ostrołęckim. W regionie płockim ponad 25 milionów złotych pomoże w remontach i budowie dróg, termomodernizacji budynków gminnych, rewitalizacji zabytkowych obiektów czy budowie strażnicy.
Samorządy bardzo chętnie korzystają. No, takim może bardzo ciekawym projektem akurat tutaj będzie modernizacja połączenia drogowego między Rogozinem a Mielnicą, nazywana taką wschodnią obwodnicą Płocka.
Nas to bardzo cieszy, jest to jedna z najbardziej kliszowych dróg w całym subregionie płockim. Ruszamy oczywiście zaraz po nowym roku, ogłaszamy postępowanie przetargowe i pierwsze prace będziemy chcieli, aby startowały jak najszybciej.
Gmina Borkowice otrzymała 660 tysięcy złotych na modernizację dwóch szkół podstawowych oraz zakup wyposażenia dla szkoły muzycznej.
To jedyna szkoła artystyczna w powiecie przysuskim, w której uczy się ponad 140 uczniów z 11 okolicznych gmin. Doposażymy ją szczególnie w instrument fortepian, którego nie posiadamy, ale również inne instrumenty i sprzęt meblowy.
To jest oczywiste, że każda inwestycja tego typu, w szczególności w oświacie, jest dla nas bardzo cenna. Przypomnę Państwu, że ten instrument jest dedykowany samorządom po to, żeby zrealizowały te najbardziej pilne potrzeby.
Wsparcie otrzyma także subregion ostrołęcki. Prawie 30 milionów złotych zostanie wykorzystane w większości na infrastrukturę drogową.
Zostanie przebudowana droga powiatowa w gminie Rzewnie. Droga, która będzie prowadzić do nowego mostu, który myślę, że niedługo zostanie zakończony.
Gmina Różan podpisuje umowę na przebudowę drogi gminnej. Teraz to jest w części ulica Prosta, w części droga prowadząca do miejscowości Mroczki Rębiszewo na kwotę 3 388 000 złotych.
Mazowsze wsparło także Warszawę, przekazując 28 milionów złotych. Środki te pozwolą na kolejne inwestycje, w tym modernizację Zieleńca Wielkopolskiego wraz ze skwerem Surajder na Ochocie oraz rozbudowę i modernizację szpitalnego oddziału ratunkowego w Szpitalu Wolskim.
Bardzo cieszy i my bardzo serdecznie dziękujemy za każdą złotówkę, którą wykorzystamy najlepiej jak potrafimy.
Bardzo wiele projektów z różnych obszarów.
Wnioski w programie Mazowsze dla Równomiernego Rozwoju są rozpatrywane w tzw. trybie ciągłym, czyli przez cały rok.
To są bardzo różne projekty, są świetlice, są przedszkola, ale są również drogi, bo drogi zawsze są problemem i jak już wszystkie wydawało się, że zrobimy, to się okazuje, że którąś trzeba remontować.
Wsparcie samorządu województwa będzie kontynuowane.
Taki jest zamiar, żeby również w przyszłym roku przeznaczyć jakąś kwotę na pomoc samorządom lokalnym, gminnym, powiatowym, bo takim pomagamy.
Maksymalne dofinansowanie, jakie można było uzyskać w tym programie, to 4 miliony złotych.
Mimo że termin wymiany minął w 2022 roku, to Mazowszanie wciąż niechętnie likwidują tzw. kopciuchy. Obawiają się wysokich kosztów inwestycji, bo nie wiedzą, że mogą pozyskać dofinansowanie. To błędne przekonanie mają zmienić ekodoradcy, którzy będą działać w całym województwie.
Sieć ekspertów, którzy doradzą w kwestii wymiany źródeł ciepła, jest tworzona w ramach projektu Mazowsze bez smogu, który uzyskał ponad 132 miliony złotych dofinansowania z funduszy unijnych. 37 milionów złotych to wkład samorządu województwa wraz z gminami partnerskimi. Projekt będzie realizowany do końca 2028 roku.
W ramach tych środków będzie zatrudnionych 117 ekodoradców na całym terenie Mazowsza, w 98 gminach, miastach i gminach. I oni będą służyli obywatelom.
Na Mazowszu wciąż dymi ponad 300 tysięcy kopciuchów. Dla mieszkańców, którzy wciąż używają przestarzałego kotła, problematycznym jest wybór odpowiedniego urządzenia, koszty z tym związane czy brak wiedzy o możliwym dofinansowaniu. Ekodoradcy nie tylko wyjaśnią, ale także pomogą w wypełnianiu wniosku na wymianę pieca, termomodernizację czy inwestycje w odnawialne źródła energii. Konsultacje są bezpłatne i dostępne blisko miejsca zamieszkania. Ekodoradcy są też mobilni.
Do tej pory takiego wsparcia nie było i to jest okazja do tego, żeby dotrzeć do tych osób, które rzeczywiście są zagrożone wykluczeniem energetycznym, są mniej mobilne i być może do tych wszystkich osób, które do urzędu no pewno w tych sprawach by nie dotarły.
Bezpośrednio do mieszkańców wyjdą i powiedzą, co zrobić, od czego zacząć, jak się przygotować, jak ocenić swoje możliwości, jak ocenić tkankę mieszkaniową, w której będzie prowadzona inwestycja, ale przede wszystkim mają zachęcić mieszkańców do podjęcia tej inicjatywy.
Problem z kopciuchami, które zanieczyszczają powietrze, ma też Płock.
W granicach administracyjnych miasta mamy 21 osiedli. Natomiast kilka tych osiedli jest w sposób szczególny narażone na oddziaływanie tych tak zwanych starych kopciuchów i tam pełna informacja w temacie pozyskania środków finansowych, które pozwolą nam na wymianę starych kotłów na nowe, jest bardzo istotna.
Przeszkoleni ekodoradcy pomogą też lokalnym samorządom. Doradzą m.in. w kwestiach pozyskiwania zewnętrznych środków na dofinansowania do inwestycji dla mieszkańców.
Skutery, dron, alkomaty czy aparaty fotograficzne. Między innymi taki sprzęt trafi do policjantów z Mazowsza.
Samorząd Mazowsza przeznaczył 700 tysięcy złotych na zakup sprzętu i wyposażenia dla policjantów z mazowieckiego garnizonu.
Teraz udzielamy wsparcia tej części regionalnej, czyli Komendzie Wojewódzkiej Policji z siedzibą w Radomiu, która obejmuje 32 powiaty, w sumie 244 gminy, gdzie mieszka 2 500 000 obywateli. I to są pieniądze po pierwsze na sprzęt typu skutery wodne dozorujący akweny wodne, po drugie na zakup dronów do poszukiwania osób zaginionych.
My musimy tak by starać się nadążyć za tym rozwojem technologicznym i kwota 700 tysięcy jest bardzo duża, jest istotna.
Dodatkowe pieniądze umożliwią zakup dwóch skuterów wodnych dla Komendy Miejskiej w Radomiu i Powiatowej w Pułtusku. Do Komendy Wojewódzkiej z siedzibą w Radomiu trafi natomiast nowy dron z wyposażeniem. Od kilku miesięcy działa tam specjalna jednostka, zespół bezzałogowych statków powietrznych, która wspiera w poszukiwaniach komendy w całym województwie.
Przede wszystkim będzie on wykorzystywany do poszukiwania osób zaginionych. Podnieść należy, że blisko 23% powierzchni województwa mazowieckiego to są lasy. Tak? To są tereny ciężko dostępne, często bagniste. Dron doskonale się też sprawdza w takich sytuacjach.
Funkcjonariusze otrzymają także specjalistyczny zestaw narzędzi, m.in. walizki kryminalistyczne do zabezpieczenia śladów, alkomaty czy aparaty fotograficzne. Władze regionu sukcesywnie wspierają mazowiecką policję. Wcześniej w tym roku do Komendy Stołecznej Policji w Warszawie trafiło blisko 700 tysięcy złotych na zakup m.in. skuterów wodnych czy auta do przewożenia policyjnych psów.
Za nami drugi Światowy Kongres Polaków. Marszałek Adam Struzik otrzymał prestiżową nagrodę Złoty Laur Polonusa za całokształt działań na rzecz Polonii.
Kongres odbył się pod hasłem Strategia dla Polski ponad podziałami – współpraca Polaków w kraju i za granicą. Ponad 300 przedstawicieli Polonii, parlamentu, środowisk naukowych i ekspertów z kraju i zagranicy spotkało się, aby omówić wyzwania, które stoją przed Polakami na świecie.
Światowy Kongres Polaków ma na celu jednoczenie Polaków mieszkających w ojczyźnie z naszymi rodakami za granicą. W każdej dziedzinie działalności, w dziedzinie kultury, w dziedzinie nauki, gospodarki, mieszkalnictwa, opieki zdrowotnej.
Podczas kongresu wręczono nagrody Złoty Laur Polonusa, przyznawane za wybitne osiągnięcia w zakresie integracji oraz działalności na rzecz Polaków mieszkających w kraju i za granicą. W gronie laureatów znalazł się m.in. marszałek województwa Adam Struzik.
Jako marszałek województwa mazowieckiego staram się przez te wszystkie lata aktywnie wspierać. No głównie teraz oczywiście Polaków na wschodzie, ale mając też liczne kontakty zagraniczne, czy to z Polakami w krajach europejskich, czy w krajach Ameryki Północnej, może mniej Z Ameryce Południowej, ale też podczas moich różnych spotkań i wizyt, no staram się zawsze pamiętać o tym środowisku.
W Muzeum imienia Jacka Malczewskiego w Radomiu można oglądać wystawę Konteksty. Znajduje się na niej około 150 prac, które pochodzą z muzeów narodowych oraz prywatnych kolekcji.
Zaprezentowane prace to nie tylko malarstwo olejne Jacka Malczewskiego, ale również kilkudziesięciu innych twórców, m.in. Jana Matejki, Maurycego Gottlieba, Witolda Pruszkowskiego czy Olgi Boznańskiej. Na wystawie można zobaczyć także grafiki, heliograwiury i rzeźbę. Poza pracami polskich artystów udało się sprowadzić pracę niemieckiego malarza Lovisa Corintha ze zbiorów Muzeum Narodowego w Poznaniu, czy pracę Hansa Thomy, Maxa Klingera i Franza von Stucka.
Pokazujemy pracę artystów, którzy w jakiś sposób współdzielili tematykę, rozwiązania kompozycyjne, mogli go w jakiś sposób inspirować, tworzyli w tym samym czasie bądź chwilę przed nim i w ten sposób mogli dawać mu jakiś impuls do jego własnej twórczości.
Prace przedstawione na wystawie pochodzą z różnych muzeów narodowych i regionalnych, a także prywatnych zbiorów kolekcjonerów. Ich zgromadzenie nie było łatwym zadaniem.
Sam pomysł kiełkował właściwie od momentu, kiedy skończyłam pracę nad moją duszą, która premierę miała 5 lat temu. Natomiast same prace faktycznie takie organizacyjne, techniczne, no to już właściwie od 2 lat. Zwłaszcza te ostatnie miesiące były bardzo napięte, już ostatnie tygodnie faktycznie to była ogromna presja nie tylko dla mnie, ale i dla pracowników muzeum zaangażowanych w budowanie wystawy.
Te obrazy nie widzą światła dziennego. Są w części prywatnych kolekcjonerów, a oni się nie chwalą tym. U nas można zobaczyć perełki.
Wystawa Jacek Malczewski Konteksty będzie dostępna dla zwiedzających do 5 stycznia.
I to wszystko w dzisiejszym programie. Do zobaczenia za tydzień.